Hejka wszystkim! Witam Was na moim kanale. Dzisiaj będziemy otwierać saszetki niespodzianki, które wybraliście w komentarzach. Lecimy! Nasza zeszła nowa kolekcja zimowe prezenty. Wybraliście pięćdziesiąt dolarów. Chyba. Dalej kolekcja Korfu. Weźmiemy Jerego. Smoczy szlak. Saszetka z kaskiem, hełmem, cokolwiek to jest. Dalej Stitchuś. <laughs> Taki słodki. Weźmiemy różowiutką. I płatki pod oczy. Nie. Nie. Weźmiemy niebieski. I tak, dzisiaj mamy bardzo dużo niebieskich rzeczy. W sensie saszetek. <laughs> Czemu jest tak mało kolekcji? Muszę szybciej rysować. Lecimy do otwieranka. Piu. Zapomniałam o tej saszetce w ogóle. <laughs> Okej, na początek Korfu. Jak zawsze. Saszetka z Jerrym. <gasps> Wow, dzisiaj mamy monastyr w Paleokastricy pod numerkiem siedem. Ogólnie w Paleokastricy było ekstra, naprawdę. Dalej mamy płatki pod oczy. <gasps> Wow, mamy YouTube'owego płatka. Ale ekstra, pod numerkiem dziesięć. Hurra, który numerek? dziesięć. Okej. Kolumnę mamy skończoną. Dalej, smoczy szlak. Oh, no way. Nie, nie wierzę, na ziemię mi spadł. Gdzie on jest? A dobra. Mamy smoka Kopernika. Hura, pod numerkiem czternaście. Jej! Ten nie będzie sam.
Wow. Teraz mamy kolekcję Stitch. I ten Stitch na saszetce jest jakiś, nie wiem, bardzo wzruszony, yy, zestresowany, I don't know. Tak, zgaduję, że nie będzie go tutaj. Zgaduję, że będzie na trzeciej chyba. Pod numerkiem dwanaście. O, zgadłam. No way. Okej, Stitchunio już jest. W ogóle jedyny Stitch, którego mamy po lewej stronie, to jest ten. Wszystkie patrzcie, tutaj po prawej, tutaj po prawej i te dwa po prawej. Dobra, ten jest po środku. Teraz kolekcja y, zimowe prezenty. Piszcie, czy wam się podoba, bo mi mega się podoba. Szczerze, bardziej niż Stitch. O M G. Mamy Monopolię. Piszcie w komentarzach, czy macie Monopolię, albo czy w ogóle kiedykolwiek graliście w Monopolię. Pod numerkiem trzy, błagam. Jest! Zmieści się. Hurra! Nawet sobie nie wyobrażacie, jak się cieszę. Serio. Oj. Serki. O. O M G. Nie, tutaj trochę się dotyka, ale nawet zgadłam, powiem wam. Nie mam pojęcia, jak ja tutaj to przykleję, co będzie tutaj. Zobaczymy. Ui. Na koniec sam w domu. Nasz kalendarz adwentowy. I dobra, nie pamiętam szczerze mówiąc, który prosiliście. Nie wiem, czy w ogóle prosiliście, ale otworzymy trójkę. Mamy Kevina przy świecach modlącego się nad spaghetti. Wiem, że mi tak słabo wyszło. Ja tam nie umiem <laughs> rysować spaghetti. Patrzcie, to w ogóle jest nóż, a wygląda jak szczotka do zębów. Ech.
Naprawdę mój przepiękny talent rysowania ogólnie wszystkiego. Raz mi się zdaje, że umiem idealnie rysować, tak wiecie, ekstra, ekstra. Raz mi się wydaje, że kompletnie nie umiem, patrząc na ten nóż. Nie rozumiem sama siebie. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za oglądanko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie wychodźcie, jeszcze będę mówić o konkursie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subika, bo większość z Was zapomina. Mówię Wam, nie zapominajcie. Ileż można. A więc mamy kolejnego zwycięzcę tego tygodnia. Wygrał oto ten komentarz. I na tym zawieszę ten konkurs i możliwe, że już w ogóle nie będzie, dlatego że te konkursy przynoszą więcej negatywnych emocji niż pozytywnych. I albo wy między sobą się kłócicie w komentarzach, albo mnie obrażacie, więc no, no, no. Okej, no to tyle. Kocham Was wszystkich bardzo, bardzo mocno i widzimy się w kolejnych odcinkach. Papatki! Zwycięzca, wybierz sobie prezencik, jaki chcesz. Uj. Teraz to posprzątać trzeba. Tak, gdzie my mamy? Dobra. No nie na ziemię, no. Gdzie są jeszcze te saszetki? Jeszcze coś? Chyba nie. Papatki. No i czysto. <laughs>